Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałbym przedstawić Wam historię rodziny mieszkającej w niewielkiej wsi nieopodal miasta Lipno. Zapraszam do wysłuchania. Były wakacje dwa tysiące trzeciego roku. Wieś o nazwie Rumunki Podgłodowskie, położone w województwie kujawsko-pomorskim, kilka kilometrów na południe od miejscowości Lipno. To właśnie tam mieszkała wówczas dwudziestosiedmioletnia Bożena wraz z mężem Marcinem w dość starym parterowym ceglanym domu. Mieli trójkę małych dzieci, siedmioletniego Kacpra, pięcioletnią Milenę oraz trzyletnią Emilię. Żyli sobie całkiem spokojnie, z dala od zgiełku ulic i pośpiechu. Jednak żadne z nich nie miało stałego zatrudnienia. Bożena wychowywała dzieci, a Marcin niechętnie chwytał się jakiegokolwiek zajęcia. Choć jego bliscy nieraz próbowali załatwić mu pracę, lecz on odrzucał ich propozycje bądź po prostu z czasem rezygnował. W okolicy niektórzy uważali, że miał on lepkie ręce i czasem potrafił kogoś okraść. Para poznała się osiem lat wcześniej, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Bożena skończyła wtedy szkołę zawodową i myślała, aby pójść do technikum. Pewnego dnia, zwyczajnie w autobusie, Marcin przysiadł się do niej i zaczęli rozmawiać. Wkrótce zostali parą i po kilku miesiącach okazało się, że Bożena jest w ciąży. Bożena w przeszłości nie miała łatwego życia. Jej ojciec miał dość poważne zaburzenia psychiczne i zmarł, gdy miała niespełna trzynaście lat. Miała również młodszą siostrę. Ich matka zajmowała się nimi, ale brak pracy i problemy finansowe z czasem zaczęły ją przerastać. Mieszkając w niewielkiej wsi, z dala od miasta, młode dziewczyny nie miały praktycznie żadnych perspektyw. Mogły jednak liczyć na wsparcie krewnych. Ciocia Janina czy babcia Irena, która była chrzestną Bożeny, mieszkały niedaleko. To właśnie bliscy ich wspierali. Jej młodsza siostra potrzebowała odpowiedniej opieki i to krewni zapewnili jej ośrodek dla osób upośledzonych. Bożena nie doświadczyła w swoim młodym życiu zbyt wiele szczęścia czy zwykłego rodzinnego ciepła. Zmagała się z biedą i każdy dzień zarówno dla niej, jak i jej matki był wyzwaniem. Niemniej wzorem i pomocą była dla niej wcześniej wspomniana ciocia i babcia. Kobiety nie były zadowolone, gdy zaczęła spotykać się z Marcinem. Liczyły na to, że zauroczenie z czasem minie.
Lecz gdy dowiedziały się, że Bożena spodziewa się dziecka, powoli zaczęły akceptować zarówno jej decyzję, jak i to, że wiąże dalszą przyszłość z tym mężczyzną. Wkrótce też zaczęli planować ślub i postanowili wynająć wspomniany dom. Wynajem właściwie w większości pokrywała jej babcia Irena, której bardzo zależało, aby młoda kobieta ułożyła sobie życie i mogła wreszcie żyć lepiej. Niemniej ciąża, a wkrótce też ślub zmieniły jej plany. Po narodzinach dziecka nieustannie się nimi zajmowała. Tym samym dalsze plany co do nauki zostały odłożone na później. Ale niespełna dwa lata później okazało się, że młoda kobieta spodziewa się drugiego dziecka. Jej bliscy wtedy już zdawali sobie sprawę, że Bożena najpewniej nie podejmie nauki i będzie poświęcać się swojemu potomstwu. Liczyły na to, że głową rodziny będzie Marcin, ale ten nie potrafił znaleźć stałego zatrudnienia i czasami, gdy zdarzały się kłótnie między nim a Bożeną, mężczyzna w złości potrafił podnieść na nią rękę. Kiedy na świat przyszło ich trzecie dziecko, kobieta miała na głowie właściwie wszystkie domowe obowiązki. Nie miała za bardzo czasu, aby odwiedzić koleżankę. Marcin chwytał się zazwyczaj tylko na chwilę jakiegoś zajęcia. W głowie miał jednak inne plany. Szybki sposób wzbogacenia się poprzez kradzieże był dla niego ciekawszym zajęciem. Z tego też powodu został zatrzymany przez policję. W drodze postępowania i dowodów trafił na kilka miesięcy za kraty. W tym czasie Bożena mogła nieustannie liczyć na wsparcie swoich bliskich. Później, gdy wyszedł na wolność, dalej układali sobie wspólne życie. Raz było gorzej, a nieraz trochę lepiej. W wakacje dwa tysiące trzeciego roku dzieci biegały w okolicy ich domu. Długie dni i letnia pogoda napawały optymizmem zarówno Bożenę, jak i Marcina. Czasami ktoś ich odwiedził, a czas płynął tam dość spokojnie. Pewnego dnia, dokładnie we wtorek, dwudziestego szóstego sierpnia, Marcin został przyłapany na kradzieży roweru. Z tego też powodu okoliczni policjanci, dobrze znając jego wcześniejsze wybryki, natychmiast zawieźli go na komendę. Tę noc spędził w areszcie. Następnego dnia, z samego rana, Marcin usłyszał od funkcjonariuszy słowa, które wprawiły go w osłupienie. Przekazano mu, że najprawdopodobniej w nocy do jego mieszkania ktoś się włamał i dokonał zabójstwa jego żony Bożeny oraz jego pięcioletniej córki Mileny. O całej tej przerażającej sytuacji poinformował ich syn Kacper, który wówczas rankiem dotarł do sąsiedniej wsi.
Będąc w szoku, próbował wytłumaczyć sąsiadom, co się wydarzyło. Mówił bardzo chaotycznie i niekiedy nerwowo. Tłumaczył, że wszystko widział na własne oczy, a przeżył tylko dzięki temu, że ukrył się pod kołdrą, pod którą zwyczajnie spał. Chłopiec prosił o natychmiastową pomoc dla jego bliskich i nie chciał zbyt wiele mówić. Przebywający w areszcie Marcin, gdy to usłyszał, wpadł w szał. Zaczął krzyczeć i jednocześnie w złości wyrywał sobie włosy z głowy. Natomiast przed domem, w którym mieszkał z Bożeną oraz dziećmi, stało kilka radiowozów. Wciąż trwały tam intensywne czynności. Na miejscu oprócz zabezpieczonych śladów tuż przy wyjściu stały głośniki i telewizor o łącznej wartości tysiąc czterysta złotych. To wskazywało, że sprawca bądź sprawcy próbowali też okraść rodzinę. Chciałbym dodać, że według dostępnych źródeł najmłodszej z rodzeństwa, czyli Emilii, tej tragicznej nocy wówczas nie było. Dziewczynka prawdopodobnie przebywała u krewnych. Cytuję. Od wczesnych godzin porannych specjalna grupa operacyjno-dochodzeniowa z Komendy Wojewódzkiej w Bydgoszczy i Komendy Powiatowej Policji w Lipnie prowadzi intensywne działania w związku z ujawnieniem w tym domu w miejscowości Rumunki Podgłodowskie w gminie Lipno zwłok dwudziestosiedmioletniej Bożeny i jej pięcioletniej córeczki Mileny. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że obie ofiary zmarły w wyniku zadania im wielu ciosów ostrym narzędziem. Do zdarzenia doszło nocą z wtorku na środę. Bożena i jej córka zostały zaskoczone podczas snu. Policjanci zostali powiadomieni przez krewnych ofiar. Obecnie policjanci prowadzą zakrojone na szeroką skalę rozpoznanie w celu ustalenia motywów oraz sprawców tej zbrodni. Na szczęście długo nie trzeba było czekać, bo kilka godzin później, około południa, zatrzymano siedemnastoletniego Krystiana, który mieszkał nieopodal. Był mieszkańcem sąsiedniej wsi. Policjanci zaraz po podjęciu czynności operacyjnych dość sprawnie ustalili, że najprawdopodobniej to mieszkający niedaleko wspomniany siedemnastolatek. Musieli się jednak upewnić, a zarazem zachować odpowiednią ostrożność. Młody mężczyzna szybko trafił na komisariat, gdzie tam, po kilkugodzinnym przesłuchaniu, przyznał się do winy. Jego sposób wypowiedzi w dużej mierze był chaotyczny, jednak dało się wywnioskować, że we wszystkim pomagał mu także kuzyn mieszkający we Włocławku, szesnastoletni wtedy Przemysław. Siedemnastolatek w swoich wyjaśnieniach opisał niemal cały przebieg zdarzenia.
Uważał, że z początku mieli zamiar tylko okraść tę rodzinę, a noc i nieobecność Marcina miały być idealną okazją. Dobrze też go znali. Krystian, mieszkając nieopodal, był właściwie jego sąsiadem. Z czasem poznał go również z Przemkiem. Funkcjonariuszom tłumaczył, że Marcin jakiś czas temu ich oszukał i był winny im pieniądze. Konflikt narastał i przerodził się w zatarg. Gdy dowiedzieli się, że jest w areszcie, uznali, że włamią się pod osłoną nocy, aby zabrać kilka cenniejszych rzeczy, bądź, jeśli się uda, to gotówkę. Weszli przez okno, ale po kilku minutach sytuacja miała się jednak wymknąć spod kontroli, kiedy na chwilę przebudziła się Bożena. Przekonani, że kobieta ich rozpoznała, postanowili dokonać tej przerażającej zbrodni. W porozumieniu z Przemkiem prędko chwycił za nóż. I tutaj chciałbym dodać, że nie ma w źródłach informacji, czy sprawcy mieli ze sobą owe narzędzie, czy sięgnęli po nie dopiero w mieszkaniu ofiar. Wiadomym jednak jest, że Krystian wskazał śledczym miejsce ukrycia noża. Ponadto ciosy, które zostały zadane zarówno Bożenie, jak i jej córce, były wymierzone z dużą siłą i tym bardziej ilość ciosów wskazywała na bezpośredni zamiar pozbawienia życia tych zupełnie niewinnych osób. Siedemnastolatek natychmiast trafił do aresztu, zaś jego kuzyn przebywał wówczas u niego na wakacjach, więc równie szybko został zatrzymany i także trafił do aresztu. Utrzymywał, że nie ma nic z tym wspólnego i chciał, aby wypuszczono go na wolność. Tymczasem przeprowadzona sekcja wykazała wiele ran zarówno kłutych, jak i ciętych, zadanych zarówno Bożenie, jak i dziewczynce. Ujawniono między innymi jedenaście ran kłutych klatki piersiowej u kobiety. Według lekarza w tym przypadku każdy pojedynczy zadany cios mógł pozbawić życia kobiety. Bez wątpienia wydana opinia medycyny sądowej jasno wskazywała, że sprawcy w chwili czynu nie mieli jakiegokolwiek sumienia i w sposób jednoznaczny chcieli pozbawić ich życia. Wkrótce też obaj podejrzani trafili na kilkunastodniową obserwację sądowo-psychiatryczną. Bliscy ofiar, jak i okoliczni mieszkańcy nie mogli zrozumieć, dlaczego ci dwaj młodzi mężczyźni, którzy dopiero wkraczali w dorosłość, nagle zmienili się w bestie. Każdy tutaj się znał i nikomu nie przyszło do głowy, że sąsiad sąsiadowi zrobi tak niewyobrażalną krzywdę. Ciocia ofiary, wcześniej wspomniana Janina, gdy o tym się dowiedziała, była wówczas u fryzjera.
Nie czekałam na dokończenie fryzury. Rozczochrałam włosy i wybiegłam z zakładu. Wciąż myślałam, jak przyjmie to moja mama, babcia Bożenki. Praktycznie to ona wychowywała tego dzieciaka. To ona płaciła chrześniaczce za wynajęcie domu w Rumunkach, żeby Bożena miała gdzie mieszkać. W dniu pogrzebu ich najbliżsi, ciocia Janina oraz babcia Irena, nie mogąc patrzeć na poranione ciała ofiar, przysłoniły ich szyję apaszkami. Natomiast jeden z okolicznych mieszkańców, pan Zdzisław, w krótkiej rozmowie z Gazetą Pomorską wypowiedział się w następujący sposób. Gdyby chodziło o kogoś innego, może tak bym tego nie przeżył, ale ta dziewczyna miała smutne życie i straszną śmierć. Bardzo bym chciał, żeby dranie, którzy to zrobili, jak najszybciej znaleźli się w więzieniu. Matka Bożeny nie miała zamiaru się wypowiadać. Dało się zauważyć, że kobieta wyglądała na załamaną, sama również borykała się z różnymi problemami, zarówno finansowymi, jak i zdrowotnymi. I tutaj przytoczę słowa jednej z jej krewnych. Już dawno ktoś powinien się nią zająć. Bidula nie ma na życie. Jej miejsce w ogóle jest w szpitalu. Bliscy Bożeny nie do końca wierzyli w rozpacz Marcina. Uważali, że niedługo po pogrzebie powiedział im, że planuje zakupić mieszkanie. Tłumaczył, że nie chce już tam dłużej mieszkać i spróbuje ułożyć sobie dalej życie. Odczuwały, że mężczyzna nie był szczególnie zainteresowany tym, jak przebiegnie i przede wszystkim zakończy się proces. Obserwacja sądowo-psychiatryczna nie miała żadnych podstaw do tego, aby uznać niepoczytalność któregoś ze sprawców. Mimo pewnych zaburzeń osobowości, zauważalnych szczególnie u młodszego podejrzanego Przemysława, jednoznacznie stwierdzono, że mieli oni pełną świadomość podejmowanych decyzji. Inną kwestią było to, że w chwili czynu nie byli pełnoletni. Dlatego bliscy ofiar, jak i wiele innych osób oczekujących na wyrok obawiało się, że zostaną oni potraktowani w sposób łagodny, dostając niski wyrok, bądź trafią tylko do ośrodka poprawczego. Kiedy rozpoczął się proces, wiadomym było, że prokurator, jak i bliscy ofiar żądali, aby usłyszeli oni najwyższy możliwy wymiar kary, jaki w tym przypadku przewiduje prawo, czyli dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Na sali rozpraw zeznawało wiele osób i nieraz była napięta atmosfera. Była obecna tam rodzina ofiar, ale i też bliscy oskarżonych. Z kolei Marcin nie wykazywał zbyt dużego zainteresowania procesem. Pojawił się tylko wtedy, gdy został wezwany przez sąd w charakterze świadka.
W sądzie okręgowym we Włocławku w połowie czerwca dwa tysiące piątego roku został ogłoszony wyrok. Uznano, że obaj sprawcy dokonali podwójnego zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, pozbawiając życia zupełnie niewinnej tej całej sytuacji kobiety, a tym bardziej małej dziewczynki. Orzekający sędzia wyznał, że w swoim wykonywanym zawodzie nieraz miał styczność z brutalnością i szeroko pojętym bestialstwem. Jednak ta historia pokazała mu inny, jeszcze bardziej brutalny obraz tego zła. Wyjaśnił, że pierwszy raz miał do czynienia z taką bezwzględnością sprawców. Cytuję. Zasłużyli na najwyższy wymiar kary, jakim jest dożywocie. Jednak w chwili popełniania zbrodni nie byli pełnoletni. Jeden miał siedemnaście, drugi szesnaście lat. Zgodnie z polskim prawem najwyższa dopuszczalna kara wynosi w tym przypadku dwadzieścia pięć lat. W tej sprawie jest więcej ofiar. Poza Bożeną i Mileną ofiarami zbrodni są pozostałe przy życiu dzieci zamordowanej kobiety, a zwłaszcza Kacper, świadek okrutnej śmierci swej matki. Przeżył prawdopodobnie dlatego, że zabójcy nie zauważyli dziecka ukrytego pod kołdrą. Nie krzyczał, nie płakał, gdy tuż obok mordowano jego matkę i siostrę, i dlatego wciąż żyje. Nie jest jednak wykluczone, że tamte chwile zaważą na całym jego życiu. Ofiarą jest też matka Bożeny, drobna, szczupła kobieta, która wciąż szuka córki, patrząc przed siebie nieobecnym wzrokiem. Ponadto sędzia zaznaczył, że Przemysław W., jak wynikało z opinii sądowo-psychiatrycznej, za nic ma życie swoje i cudze. Według dostępnych źródeł wiadomo, że zarówno Kacprem, jak i najmłodszą z rodzeństwa Emilią zaopiekowała się ich babcia, matka Marcina. Starsza kobieta oznajmiła, że dopóki żyje, wnuków nikomu nie odda, a tym bardziej do domu dziecka. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie również, aby w komentarzach zachowywać odpowiednią kulturę. Zapraszam również na Facebooka Incognito Podcast Kryminalny. Dziękuję za wysłuchanie. Życzę Wam, moi drodzy, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.